Hey, I'm feeling alright, just one of them days, everything alright. Now I like to keep this vibe throughout the day, if that's okay. Yeah. Hey, everything's okay. Now I want this feeling that I'm having today to stay with me for the rest. Everybody come together, let's go, yo.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Call of Duty Black Ops dwa. E, Będą e, dwa filmiki, dwa gameplaye, obydwie z klasą, która ma M P siedem z laserem i tłumikiem. Laser i tłumik rządzi, słuchajcie. Jako atuty miałem tutaj przeciwodłamkowy oraz wojaka. E, jako atut pierwszy, oczywiście dzięki dzikiej karcie, atut jeden chciwość. E, Drugim atutem był twardy zawodnik, trzecim atutem była maska taktyczna. Mój pistolet to T A C czterdzieści pięć, a jako e, granat ofensywny jest C cztery, które nie jest granatem, ale tak generalnie to będę określał. Słuchajcie, ten mecz był totalnie, totalnie dziwny. Graliśmy przeciwko drużynie, która była totalnie odjechana. E, w ogóle what the fuck, what the fuck, dlaczego ten gościu mnie nie zabił, tak? I było kilka takich sytuacji, gdzie się po prostu dziwiłem, dlaczego ci goście nie są mnie w stanie zabić, chociaż są na moich plecach. Nie wiem, czy oni są ślepi, czy, czy cokolwiek takiego, po prostu niesamowity wynik, jaki wbiłem akurat w tej rundzie. No, świadczy o tym, e, po pierwsze, że przeciwnicy nie byli zbytnio dobrzy, a po drugie, że ja byłem w dobrym, e, w dobrym, że tak powiem, nastroju na granie w Call of Duty Black Ops dwa, jako że ostatnio, słuchajcie, ostatnio zostałem po prostu e, zmiażdżony, bodajże przedwczoraj, e, wczoraj e, miałem ten gameplay, przedwczoraj zmio-, zostałem zmiażdżony przez klan Z Z B, e, przeciwko któremu tutaj i z którym też tutaj gramy, Slumek, Trojan. E, ostatnio, no what the fuck, w ogóle ten gościu biegł za mną, nie wiem, nie mógł się zdecydować, czy wbić mi kosę teraz, czy wbić mi kosę później, no nie rozumiem takich, e, takich kolesi. No tutaj jak widzicie zdobyczna broń. Słuchajcie, pozdrawiam serdecznie klan Z Z B, e, naprawdę spoko ziomki. Tutaj też mnie nie mógł trafić tym nożem. Ja wiem, że noże w Black Ops dwa są niesamowicie zbugowane. E, ja też czasami mam problemy z trafianiem, ale trzy podejścia, gdzie mnie po prostu miał praktycznie na widelcu, to kompletnie w to nie wierzę, no. <laughs> Ach, ci goście. E, także pozdrawiam klan Z Z B Rufen, z którym bardzo często gram. Strasznie się na nich ostatnio wściekał. Na pewno jest mu teraz przykro, że tak się wściekał. Gramy generalnie dobrze, jesteśmy w dobrych kontaktach, ale słuchajcie, oprócz e, tego pierwszego gameplayu na Hijacked będzie też e, drugi gameplay również z M P siedem z celownikiem laserowym i tłumikiem e, w tym samym rozstawieniu na plazie. Mapka Plaza, moja ulubiona generalnie mapa do Black Ops dwa. E, Muszę wam powiedzieć, że ostatnio zmieniłem e, jedno ustawienie w Black Opsie dwójce. E, Mówiłem wam, że celownik za bardzo lata mi w tej grze i faktycznie pomogło wyłączenie synchronizacji klatek. Jest taka opcja w, bodajże, no opcja w opcjach, ale bodajże ona jest w opcjach graficznych, synchronizacja klatek, ustawcie ją sobie na nie, wtedy celownik będzie zna- wam znacznie lepiej chodził. Ja odczuwałem z tą synchronizacją klatek takie efekty akceleracji myszki, czyli że jeżeli za bardzo e, gwałtownie szarpnę myszkę w lewo, w prawo, do góry, do dołu, to jeszcze tak jakby ona się dosuwa. Nie mam nad nią całkowitej kontroli. W tej chwili ta synchronizacja klatek została wyłączona i kontrola jest całkowita. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiejszy temat, dzisiejszy temat znowu zaproponował XFragsHD, e, który napisał e, temat, e, kilka dostał łapek w górę, wysunął się na prowadzenie zdecydowanie, e, a tematem e, jest pytanie, co twoim zdaniem oznacza określenie pro-gracz?
Friendly orbital V SAT online.
Bardzo ciekawe pytanie, jak sami doskonale sobie zdajecie z tego sprawę, pro-gracz, mianem pro-gracza jest określana osoba, która ma bardzo wysokie K D i wszystkich zabija na mapie, ale XFragsHD dodał także do tego element współpracy drużynowej, pisząc, czy osoba, która jest samotnym wilkiem, no i tutaj zaraz kontynuujemy ten temat.
Stealth chopper inbound.
Jak widzicie, dziewiętnaście na dwa. Widzicie, że niektóre imiona są zamazane, ponieważ niektóre osoby po prostu prosiły, żeby ich nie było widać, a ja do was zaraz wracam z następną częścią.
Stay calm and focused.
Ok, już jesteśmy na mapie, na mapce Plaza, więc kontynuując wątek, XFragsHD napisał rozwinięcie tematu. Grając drużynowo możemy zdobyć mniej fragów, co powoduje, że jesteśmy niżej w tabeli niż jakiś samotny wilk nie pomagający drużynie. Co powoduje, że jesteśmy uznawani za progracza. Otóż słuchajcie, jest definicja progracza taka zwyczajowa i definicja, która moim zdaniem jest definicją właściwą, właściwą na przykład grom na E S L u lub jakimś grom rywalizacyjnym. Definicja rywalizacyjna, tak ją sobie nazwiemy roboczo. I w skład definicji rywalizacyjnej wchodzą dwa pojęcia. Po pierwsze, progracz jest to taka osoba, która ma wysokie K D, jest ogarnięta, ma tego skilla tak zwanego, potrafi rozwalić kilku przeciwników, wyjść cało nawet z najgorszych opresji, ma dużą celność, co wszystko generalnie sprowadza się do tego, że uzyskujemy wysokie K D ratio. Drugi element tej definicji rywalizacyjnej, czyli osoba pro, będąca prograczem to osoba, która gra drużynowo, która pomaga osiągać swojej drużynie cele, która na te cele jest nastawiona, na zdobywanie, na realizację tych celów jest nastawiona. Najbardziej widać to w grze Battlefield trzy, gdzie współpracuje się drużynowo, gdzie można rzucać apteczki, reanimować zmarłych kolegów, rzucać im amunicję i tak dalej i tak dalej. Jeżeli to robimy, to według tej definicji Według tej definicji rywalizacyjnej jesteśmy w połowie prograczem, jeżeli mamy jeszcze dodatkowo wysokie K D. Co znaczy wysokie K D, to jest jeszcze inna kwestia, natomiast uważam, że wysokie K D to jest około dwa zero, ale tutaj nie chcę się trzymać liczb konkretnych.
U A V inbound.
Generalnie chodzi o wysokie K D, wyższe K D na pewno niż przeciętna, czyli według definicji rywalizacyjnej, według mnie potrzeba po pierwsze dobrego K D ratio, a po drugie potrzeba ogarnięcia grania drużynowego, realizacji celów drużynowych i to czyni z nas progracza.
U A V on standby.
Według definicji zwyczajowej liczy się tylko i wyłącznie wysokie K D ratio, cele drużynowe nie są ważne. Ehm, gry F P S dzielą się na takie, gdzie współczynnik kooperacji drużynowej, współpracy jest mniej lub bardziej ważny. Uważam, że w Call of Duty, przynajmniej w deathmatchach albo w Kill Confirmed, najbardziej liczy się współczynnik K D ratio.
Friendly U A V inbound.
Tam nie można realizować celów drużynowych. W trybie dominacji oczywiście jak najbardziej realizacja celów drużynowych wchodzi w grę. E, oczywiście są takie gry, które są bardzo nastawione na kooperację e, poszczególnych członków zespołu, między innymi Battlefield, e, ale też na przykład Left four Dead. Wydaje mi się, że również e, Counter-Strike, chociaż Counter-Strike umiejscowiłbym tak gdzieś po środku. E, Anyway, mamy tą definicję zwyczajową i definicję rywalizacyjną. Uważam, że najbardziej właściwa jest definicja zwyczajowa, rywalizacyjna i oczywiście jeszcze jedno wchodzi, można to powiedzieć w skład definicji rywalizacyjnej, tak trochę dodać do tego, że progracz jest to osoba, w takich najprostszych słowach ujmując, która zarabia. Professional, pro od professional, profesjonalna. Profesjonalizm wiąże się z zarabianiem pieniędzy na tym, co robimy. Profesjonalny fotograf zarabia na fotkach, profesjonalny gracz zarabia grając. Tyle tylko, że teamy, które są profesjonalne, które grają na e, jakichś wydarzeniach, gdzie gra się właśnie rywalizacyjnie, jak na przykład Intel Extreme Masters, e, tego typu teamy, żeby się tam znaleźć, wymagają od graczy tego, co podchodzi pod definicję progracza rywalizacyjną, czyli wysokiego K D i ogarnięcia drużynowego. Żadna profesjonalna drużyna, czy to jest Counter-Strike, czy to jest Call of Duty, czy, czy Battlefield, nie wpuści osoby, która ma wyłącznie wysokie K D ratio, nie potrafi się komunikować z drużyną, jest antyspołeczna, nie komunikuje, gdzie są przeciwnicy, nie używa chociażby, nie wiem, zaawansowanego U A V, V SATA czy coś takiego, tylko lata sobie na pałę.
U A V awaiting orders. Friendly U A V inbound.
Można powiedzieć, że e- ewentualnie może was przyjąć, jeżeli macie taki styl grania, jakiś taki klan for fun, że tak powiem, ale żaden klan profesjonalny, który zarabia pieniądze na wielkich wydarzeniach e, e, typu właśnie Intel Extreme Masters, nie przyjmie was w swoje szeregi. Więc e, jednoznacznie chcę powiedzieć, że profesjonalny gracz, pro gracz to jest osoba, która cieszy się wysokim skillem, czyli duże K D ratio,
Sentry gun ready for deployment.
Duża celność, duże ogarnięcie mapy, taktyka, a po drugie gra jak najbardziej drużynowo, komunikując się ze swoimi ziomkami. Jeżeli jesteście samotnymi wilkami, którzy nabijają sobie trzydzieści do zera, a nie reanimują kumpli, nie wiem, mają w dupie, w dupie przejmowanie flag i generalnie realizację wyznaczonych celów w danym trybie gry, jeżeli nie jest to deathmatch albo, albo kill confirmed, nie określiłbym was jako pro graczami, chociaż oczywiście jesteście pro graczami w oczach osób, które raczej nie zastanawiają się nad tym, co te de facto znaczy, znaczy ta definicja, co de facto wchodzi w skład pojęcia pro, pro gracz.
U A V on standby. U A V inbound.
Także to jest moja opinia, słuchajcie, tutaj mamy taką lekką, aktywną, aktywne kampienie, aktywną kamperkę na dachu tego budynku. Zamieniłem już moje M P siedem na diamentowe P D W, na diamentowy P D W R.
Mission almost complete. Don't quit now.
Słuchajcie, niesamowicie tutaj po prostu wchodzą do mnie, nie mogą mnie tutaj ubić.
Sentry gun ready for deployment.
Gdyby ta gra się szybko nie skończyła, to <laughs> to nie, Bóg wie, jaki wynik bym tutaj osiągnął.
Stealth chopper awaiting orders.
Dzięki kamizelce, dzięki przeciwodłamkowemu atutowi numer jeden byłem w stanie, słuchajcie, byłem w stanie tutaj przetrwać, tak?
Be advised, your sentry gun has been destroyed. He's done! Approaching target. Friendly stealth chopper inbound.
Sami zresztą widzieliście, jak leciały tutaj C cztery, jak leciały tutaj jakieś granaty.
Topping off, stand by.
Gdyby nie ten świetny atut, dzięki któremu jesteśmy w stanie się utrzymać na zajmowanej przez nas pozycji, zostalibyśmy stąd kompletnie wyrzuceni.
Multiple ground targets. You represented us well.
Oczywiście przydaje się również maska taktyczna, żeby nas stąd łatwo nie można było ruszyć. Moje statystyki na tą grę to dwadzieścia osiem do sześciu, na tamtą dziewiętnaście do dwóch, ale tam po prostu była jakaś przekomiczna drużyna przeciwników, którzy grali, grali okropnie. Także słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten temat. Mam nadzieję, że zaspokoiłem waszą ciekawość co do definicji progracza, co do tego, kogo ja uważam za progracza, więc jeszcze raz chcę powiedzieć, że dla mnie osoba, którą można określić mianem progracza, to jest taka, która ma wysokie K D ratio, to jest po pierwsze, a po drugie bardzo dobrze odnajduje się w realizacji celów mapy, w pomaganiu drużynie, w komunikacji, w reanimowaniu członków zespołu i co tam jeszcze dany F P S drużynowego nam oferuje. Także granie drużynowe, wysokie K D ratio to są właśnie e, moim zdaniem ludzie, którzy, których można określić jako pro gracze. E, dziękuję wam serdecznie. Oczywiście następne tematy zamieszczajcie pod tym filmikiem. E, Black Ops dwa, e, oczywiście w nawiasie kwadratowym z literką, dużą literką T. E, tylko takie, tylko takie zapytania, tylko takie tematy będę rozpatrywał. Zbierajcie łapy w górę, ja oczywiście odniosę się do tego tematu, który zebrał najwięcej łapek w górę, a tymczasem żegnam się z wami, do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej hej.